Po dłuższej przerwie zapraszam na kolejny film na kanale Bufor i Drewno. Dzisiaj sobie porozmawiamy o kilku rodzajach brykietów. Zapraszam do oglądania filmu. Cześć, witajcie po dłuższej przerwie na kanale Bufor i Drewno. Przepraszam, że nic nowego ostatnio nie nagrywałem, ale czas niestety działa na moją niekorzyść, dlatego że cały czas są jakieś obowiązki, ale postanowiłem, że trochę się wezmę za siebie i Wam nowych materiałów nagram. Słuchajcie, brykiet. Dzisiaj będzie krótko i intensywnie o brykiecie. Na kanale już jest kilka testów z poprzednich lat na temat właśnie brykietów różnych. Chciałbym, żebyśmy sprawdzili sobie, jak wyglądają ceny na przełomie listopada i grudnia 2024 roku. Co warto kupić, nad czym się warto zastanowić, nad czym nie warto w ogóle ryzykować, żeby kupować do alternatywnego ogrzewania swoich buforów za pomocą takiego kotła na drewno. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te bufory, o kostki do buforu, które tutaj ogrzewam właśnie w moim kotle, to mam tutaj cztery rodzaje. Pierwszy to jest brykiet rów i to jest brykiet, słuchajcie, z 100%, podobno 100% dębiny. To jest kupiony w internecie, 10 kg kosztuje 16,50. Kolejny brykiet to jest brykiet, słuchajcie, kompleksa, ten kupiony w sklepie na C. Jakościowo w miarę, cena 13 zł obecnie za 10 kg. Tutaj mamy brykiet torfowy. Brykiet torfowy też z internetu, podobno wersja premium, 12 zł 10 kg. I kolejny brykiet rów, to jest kolejna, to jest trochę jaśniejszy niż tamten poprzedni, to jest brykiet mieszany, liściasty i on kosztuje 15,50. Cztery rodzaje, paliłem każdy, w tej chwili już każdy został testowany, jak to wygląda w 2024 roku. No ceny są oczywiście droższe, bo były takie lata, że brykiety można było kupić nawet za 6 zł, pamiętam, 10 kg. Potem te ceny poszybowały na więcej, a obecnie w tamtym roku było nawet do 18 zł w sezonie, a teraz już w tym sezonie grzewczym te ceny są takie mniej więcej od 12 do 18 zł średnia, bo też w internecie widziałem, jak to wygląda. Jak to się spala?
Spala się bardzo ciekawie. Co polecam, a czego nie polecam w obecnym sezonie kupować? Na pewno trzeba, słuchajcie, zwrócić uwagę jednak na opinię. Jeżeli kupujemy w takim serwisie jak Allegro, to tam wiele osób pisze opinie, ale chociaż czasami piszą opinie na złość i wbrew pozorom wcale nie jest to takie złe. Jeżeli chodzi o ten brykiet rów, który tutaj mamy, dębowy, to on jest tak, on jest twardy, jest konkretny. Tutaj patrząc, co się tam, czasami troszkę tam oczywiście gdzieś tam się wykruszy, no to jest jakaś tam drobna sprawa, ale ogólnie tutaj chyba ta paczka, którą mam, bo kupiłem 4 paczki każdego, to chyba ta paczka, co teraz mam otwartą, to jest najbardziej taka jakoś kruchliwa, może gdzieś tam powietrza dostała trochę, ale ogólnie jestem zadowolony i długo trzyma. 4 kostki, jak na przykład wrzucę, to parę godzin to trzyma i też jestem zadowolony. Czy bym kupił jeszcze raz? Tak, bo w kominku na przykład bardzo dobrze się pali, bardzo dobrze się pali w takim zwykłym piecu śmieciuchu, jak mam, jak wiecie, jaki korzystam. Także na pewno bym kupił, chociaż wolałbym kupić w tańszej cenie, bo jednak te 16 zł razy 30 dni, bo gdyby, żebym miał palić, przykładowo tylko drewko biorę na rozpałkę i palę takimi kostkami, to jedna paczka mi wychodzi na dzień, to znaczy w tej wersji tutaj, w tej wersji rów, który tutaj jest, ten dębowy jest pakowany po 12, czyli 6 sztuk rano i na przykład jak rozpalam 6 sztuk wieczorem. Tak to by wyglądało. Natomiast no ekonomicznie 16 zł troszkę drogo, bo wiadomo jednak no to jednak jest też cena dzienna, to policzcie sobie, ile to by wyglądało, wcale to nie będzie tak tanio. Tutaj mamy ten brykiet drzewny, który już był testowany u mnie na kanale i tutaj po 2 latach znowu do niego sięgam. Jest to brykiet drzewny, mieszany, z tego co tutaj mamy napisane, wartość opałowa, wszystkie te indeksy, wartość popiołu, 10 kg oczywiście z tego kompleksu spod Gdańska. I ten jest też dobry, też trzyma podobny czas. Cena jest ok i ta cena myślę, była taka promocja, bo wam pokazywałem jakiś krótki filmik chyba we wrześniu, że ona nawet spadła we wrześniu do 10 zł. Także ta cena myślę, że jest bardzo, bardzo w porządku. Przechodzimy na brykiet torfowy. Niestety on się brudzi, zaraz ręce brudzą się, zobaczcie. To jest ten minus już pierwszy na dzień dobry, że jest brudny. Z tych brykietów na pewno nie będziecie mieli takiego brudu czy kurzu. Wiadomo, tam zawsze tam coś z tej paczki wyleci. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Można zmieść, ale ten jest bardziej brudzący. I palenie, tak jak widzieliście, testowałem inne, co prawda, brykiety rok temu czy 2 lata temu, to te brykiety no, nie dają takiej dużej temperatury. On jest fajny na to, żeby przykładowo mamy Mamy włożone drewka, mamy włożone ze 4 kostki tego rufu na przykład i na sam wierzch dwie takie kostki można położyć takiego brykietu torfowego i on jest wtedy, słuchajcie, tak przytrzymuje trochę ten żar, bo jednak on się długo żarzy, jednak on nie ma takiej mocy energetycznej jak węgiel na przykład, czy w ogóle nawet drewno, bo jednak taki ten brykiet no jednak jest słabszy. Cenowo, tak jak Wam mówiłem, chyba 12,50, tak mi się wydaje, że to jest taka najtańsza wersja tych brykietów. Też kupiłem dwie paczki, tutaj trochę potestowałem. I ostatnia seria, którą mam, to jest ten brykiet ruf liściasty mieszany, nie dębowy, zobaczcie. Może tak tu nie widać na telefonie, ale jest jednak inny odcień, inne są te składniki w środku, jest jaśniejszy, tam są jakaś tam jest brzoza, jest ten kolor taki trochę inny, też tam gdzieś tam mówią, że to przede wszystkim oczywiście liściaste, według tego pana z internetu, który to sprzedawał. Też to gdzieś tam kupione było na Allegro. Dużo ludzi mówiło, że jest dobra opinia, zarówno ten dębowy, jak i ten liściasty jest z jednej firmy. I powiem szczerze, też się sprawdza, też się dobrze pali, jestem z niego zadowolony. Typowy ruf, jak tutaj widzicie, macie tutaj wybite, w tych tutaj ze sklepu na C nie ma żadnych tam napisów. To już jakaś inne urządzenie to produkuje, natomiast tutaj jest typowo ruf, także jest to produkowane w Polsce, ale jak widać na niemieckich maszynach i to jest sprawdzone. Słuchajcie, do testów oczywiście kupowałem to za pomocą systemu Smart, także przyszły paczki do paczkomatu <laughs> i sobie po prostu te kostki z paczkomatu wyjąłem. Chociaż byłem zdziwiony, bo nawet dzwoniłem do tego pana, który sprzedawał te kostki, czy można na paczkomat ustawić zamówienie na Allegro. Oczywiście, że można, proszę pana, wyślemy panu, nie ma problemu. Żeby pan się zdziwił, co na te Allegro wysyłają na paczkomaty. No to w sumie się zdziwiłem, bo nigdy takich rzeczy przez paczkomat nie zamawiałem. Ciekawe, jak to u Was wygląda. Powiem Wam szczerze, że kostki, jeżeli chodzi o rok 2024, cena gdyby była do 13 zł, to myślę, że jest ok. Natomiast 16 zł, czy 16,50 nawet, czy 18, bo też takie są ceny, to jednak jest trochę drogo. Gdy palimy sobie na przykład takimi kostkami w kominku, przepalamy, no to jest to bardziej taka forma nie wiem, rekreacji i te kostki nam ładnie tutaj też wyglądają. Natomiast zapach, w tej chwili no, nie mogę tego zapachu przenieść. Na przykład tutaj wąchając ten torfowy tutaj brykiet, to on praktycznie w ogóle nie pachnie. Tak samo w ogóle nie pachną te brykiety dębowe.
Tutaj jakiś tam delikatny zapach jest. Natomiast ten brykiet drzewny, prawdopodobnie jest duża domieszka, bo tutaj nie jest napisane. Może być jakaś domieszka sosny i on jednak jest bardziej ten zapach jest intensywny, jak jest paczka otwarta. Tak to też więc wygląda. Czy bym kupił brykiety znowu? Tak, kupiłbym brykiety, bo jednak jest to dobra oferta. Jak ktoś nie ma swojego drewna, to może się wspomagać takimi brykietami i myślę, że możecie coś z takiej serii wybrać. Czy wybieracie brykiet dębowy, 100% dębiny, czy wybieracie taki brykiet ze sklepu na C, czy wybieracie brykiet torfowy, czy wybieracie brykiet taki jak tutaj mam z tej ostatniej półeczki. Jest to, słuchajcie, brykiet liściasty, tańszy o złotówkę od tego właśnie, który jest sam dębowy, podobno jest lepszy. No zobaczymy. Będę jeszcze testował, także pewno jakieś filmiki teraz niedługo wpadną i jeszcze się na pewno spotkamy w grudniu na kanale Bufor i Drewno. Zapraszam do oglądania innych filmów. Dziękuję za uwagę za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!